Cześć widzowie, właśnie wam pokażę w dzisiejszym odcinku, pamiętacie jak wam pokazywałem to? E, to tak, w dzisiejszym odcinku wam pokażę, jak zrobić takie coś. Zrobię to trochę w powiększonej formie, ale potrzebujecie na bank e, C. Potrzebujecie tak. Jak chcecie kolorowe, to bierzecie kolorowe takie. Ja teraz zrobię po prostu małe serduszko. Małe serduszko i biały wezmę sobie, czerwony i biały. I potrzebny mi jest również pochodnik. Tylko gdzie są pochodnie? O, tu są pochodnie. O tak. Więc jak zaczynacie to robić, to tak. Stawiacie piasek. Ale ja, mo- ja sobie trochę tak zrobię wzór, wzór, bo ja tak jeszcze. Chcecie na przykład serduszko, to serduszko. Z okazji zbliżających się walentynek po prostu zrobię serduszko. Więc tak, ja robię to w ten sposób. Stawiam to i później biorę to. I odwzorowuję sobie tutaj, jak patrzeć tutaj tak. O, i pyk, i pyk. I tak sobie buduję, że odwzorowuję i stawiam, stawiam i tak. Tak to właśnie wygląda. I, ale proces jest, żeby postawić pochodnie, bo inaczej, bo jak zniszczę pierwszą pochodnię, pokażę wam, jak to działa. Tak, jak macie to i macie, po prostu teraz buduję byle jak. Teraz buduję taką linię. Jak widzicie, zobaczcie, jak zniszczę tą pochodnię, to ten piasek opadnie i później ten, bo pochodnie się niszczą. Więc wtedy nie ma jak się zatrzymać. Więc tak. Pewnie widzieliście to już dużo razy na TikToku i zastanawiacie się, jak oni to robią. No to właśnie w ten sposób przestawiają tylko tak. I, i stawiają, i budują w ten sposób. No i właśnie trzeba uważać na ten piasek. Bo ten piasek to spowalnia i tak jakby podwyższywał rysunek trochę jedną kratkę do góry. I nie jest to łatwe zrobienie takiego bez wzoru. Ja wolę z wzorem, jest mi łatwiej. Ale tak. E, więc ja robię tak i zaraz się widzimy. I będzie pod koniec wam pokażę, jak to wygląda i jak będzie się spuszczać. Więc tak, widzowie, jak nie słyszeliście, więc tak, trochę za szybko powiedziałem. No to tak, więc tak. E, o nie, serio, o ja cię.
No to pyk. Jak sami widzicie, to jest taki yy, zygzak. No i on się zmniejsza. Tak trochę się zmniejsza i w końcu się zmniejszy do ostatniej krateczki. No, więc ja teraz stawiam pyk. I oczywiste też ostatni blok. Pyk. Więc tak. I pyk. Dobra. E, zrobię teraz szybko dla was to i tick freeze. Zatrzymam czas. E, zamrażam po prostu świat. Wezmę jakiś blok i podmienię to. I chyba wszystko gotowe. Tak? Gotowe. Teraz szybko odmrożę czas. Tick. Co? Time. Wpisałem time. Co ja zrobiłem? Yy, co? Ja coś się nie skupiam teraz na tym. Tick. Unfreeze. Spadaj, slajmie. Sorry, widzowie. No to pyk. To mi się postawiło jedno za dużo. No i więc tak to wygląda. Jak sami widzicie. No to w tym odcinku na tyle. Więc się z wami żegnam. Pa, widzowie.